Cześć, siemanko, z tej strony Jaguś. Przed nami MRF model 140 RC, czyli najlepiej, jakby to powiedzieć, najczęściej wybierany model przez wszystkich zainteresowany pitbike'em MRF. No najczęściej się sprzedaje, największe zapotrzebowanie jest na niego. Dzisiaj troszkę o specyfikacjach tego modelu oraz moje pierwsze takie wrażenie, jakie sprawiało mi RC, oraz króciutka opinia, jak się sprawuje w terenie. Tak więc przejdźmy do specyfikacji. Mamy tutaj silnik YX 140 o mocy 12 koni. Silniczek bardzo dobry. Nie ma z nim jakichś większych problemów. No spisuje się dobrze. Mimo tych 12 koni radzi sobie świetnie w terenie. Oczywiście mamy tutaj chłodniczkę oleju wykonaną w technologii CNC. Sprawuje się to jakoś, nie powiem, że nie. Mamy tutaj standardowe zawieszenie o długim skoku oraz tylny amortyzator, również standard, 36 cm długości ma, skok 65 mm. Spisuje się, daje radę to w terenie, wygodnie się jeździ na tym zawieszeniu. Wzmocnione tarcze hamulcowe. Tutaj mamy przód 210 mm oraz tył. Tył mamy 200 mm. Są tutaj też większe i mocniejsze cylinderki hamulcowe. Tył duży, jeden tłoczkowy. Przód, przejdźmy na przód. Przód jest dwutłoczkowy. Hamulce też radzą sobie świetnie. Felgi stalowe, czarne. Tutaj przód 14, tył 12. Jest opcja, żeby do tego modelu założyć większe koła 17-14, więc jest elegancko.
Co tutaj? W specyfikacjach jeszcze mamy tu napisane, że jest owalny aluminiowy tłumik w kolorze titanium. <laughs> Odginające się klamki sprzęgła i hamulca zapobiegają pęknięciu przy wywrotce jakiejś. Ultramocny stalowy wahacz mamy tutaj. Jest on długaśny. Długaśny. Jest antypoślizgowe pokrycie siedzenia. No rzeczywiście jest. <laughs> Nie ma się czepić. Korek paliwa w technologii CNC wykonany, aluminiowy. Nie tak jak w Loncinie plastik. <laughs> Rozstaw kół 120 cm, wysokość siedzenia 83 cm, wysokość kierownicy 110 cm, waga 70 kg, pojemność zbiornika 5,5 litra. Czyli i cenowo 4300 zł sprawia, że ten pitbike schodzi jak świeże bułeczki. Ok. Przejdźmy może do tego, moje pierwsze takie wrażenie, jak zobaczyłem model RC na żywo, to było, że no jest solidnie wykonany. Solidnie wykonany. Widać to po tej ramie całej. Jak to wszystko jest, ten silnik się trzyma. Po budowie samej tutaj, jak widać, no nie ma lipy. Plastiki nie łamią się, tak jak w Loncinie. Są bardzo giętkie. Już się o tym przekonaliśmy. W terenie spisuje się on no bardzo dobrze, jeśli chodzi o pitbike'a. Nie porównując to do większych motocykli, to ten pit sprawuje się naprawdę świetnie. No te 12 koni w tej ramie, w tej wadze, to na takich kółeczkach robi robotę. Może tutaj powiem, że fajnie jest tu schowany gąbkowy filtr. Nie zahacza się go nogami, nie odstaje tak jak w zwykłej 140 czy w wersji HQ i w TTR. Tak mi się zdaje przynajmniej. Tu jest fajnie schowany za ramą. Oczywiście jest możliwość założenia airboxa. Tu są całe mocowania, można takie coś założyć, ale prawdopodobnie jest to niezalecane, że kijowo się na tym sprawuje, ale jak widziałem, pan MRF dodał parę swoich rozwiązań, przeróbek i funkcjonuje mu to świetnie. No i gąbkowy filtr nie jest wadą tego motorku, jak tam niektórzy mi pisali pod komentarzami, to nie jest wada, po prostu tak został wyprodukowany.
Oczywiście pity nie lubią wody. Zaleje się trochę elektryka czy ten filtr i on po prostu gaśnie, nie? To normalne. Nie ma co tu oczekiwać, że to jest jakiś KTM czy coś, nie? Że ten filtr jest schowany i w ogóle ta elektryka jest no lepiej wykonana w tych markowych motorkach. No pit nie lubi wody, no i no nic się z tym nie zrobi. Trzeba uważać, żeby go nie zalać wodą. Myślę, że tutaj byłem w stanie coś opowiedzieć o nim. <laughs> Myślę, że czegoś się dowiedzieliście o tym modelu. No ja ogólnie go polecam, jak najbardziej. To jest model, który naprawdę zrobił na mnie fajne wrażenie. I najbardziej, no i go polecam. Ja oczywiście sam sobie kupię nowego MRF-a RC. <clears throat> To ta jedna z tych zmian na kanale będzie, czyli MRF 130 RC nowy, tu już zaspoileruję. Co tu jeszcze mogę dodać? Aha, temat z Loncinem jest już skończony na moim kanale, już chciałbym zakończyć ten temat Loncina, żeby nikt o nim nie mówił, nie zawracał tym i nie brudził mi tym w komentarzach. Szykują się zmiany na kanale i bardzo duże, tylko czekajcie na informacje na filmy, bo będzie się w tych dniach nadchodzących bardzo dużo działo. Tutaj już nie będę mówił, bo to będą niespodzianki, ale mega niespodzianki. Chciałbym wam to powiedzieć, ale no niestety nie powiem. Utrzymam to w tajemnicy. Ale to się dopiero zacznie. Dużo ludzi wybiera ten model, nie dziwię się. Opcjonalna wersja, opcjonalna cena, wysoki, długi. Można tym świetnie pojeździć, pobawić się. To jest co. Kończę filma. I trzymajcie się do kolejnych.